Radio Plus. Sedno Sprawy.
Gościem Sedna Sprawy jest dzisiaj Cezary Tomczyk, przewodniczący klubu Koalicji Obywatelskiej. Dzień dobry, panie przewodniczący, witam.
Dzień dobry, witam pana i witam państwa.
W dwa tysiące piętnastym roku Prawu i Sprawiedliwości w zwycięstwie w wyborach parlamentarnych mocno pomogła afera taśmowa. Teraz ta afera mailowa, tak umownie ją nazwijmy, może być tym samym dla Platformy Obywatelskiej. Czym tamta była dla PiSu?
Na pewno afera e-mailowa pokazuje dzisiaj stan polskiego państwa, bo tu nie chodzi o nielegalne nagrania jednego czy dwóch przestępców, tylko chodzi o cały masowy system.
Nielegalnie wykradzione maile. No to, to akurat źródło informacji jest podobne.
Tak, tak, ale tak, tylko sytuacja jest nieco inna, dlatego że prawdopodobnie mamy do czynienia z gigantycznym wy- wyciekiem, mamy do czynienia z przejęciem tysięcy kont i przede wszystkim mamy do czynienia z brakiem zabezpieczenia państwa na wypadek cyberataku. No bo jest jasne, że musimy rozdzielić dwie kwestie. Z jednej strony mamy do czynienia z nielegalnym wykradzeniem danych, ale z drugiej strony mamy do czynienia z prostym faktem, że oto ministrowie polskiego rządu posługiwali się prywatnym mailem w sprawach służbowych. Pan minister Dworczyk wydał de facto naszego polskiego agenta na Białorusi w mailu, który przesłał na otwartym kanale do pana premiera Morawieckiego. Dzisiejsze maile, które wyciekły, też dają nam pewien obraz sytuacji, bo okazuje się, że wszystkie obostrzenia w kowida i wszystkie ustalenia w tej sprawie właśnie zapadały w rozmowach mailowych. Ja jestem szczerze mówiąc zbulwersowany tym, co dzisiaj usłyszeliśmy, no bo okazało się, że galerie handlowe i sklepy w całej Polsce były zamykane nie ze względu na jakieś dane z, ze strony sanepidu, <clears throat> tylko ze względu na P R. Wtedy, kiedy zamykano galerię, chciano zrzucić całą winę na sklepikarzy, zrzucić całą winę na polskich przedsiębiorców, nie biorąc na siebie żadnej odpowiedzialności. To jest absolutnie skandaliczne.
Ale panie przewodniczący, ale tak politycznie jeszcze oceniając całą tę historię, ona może pomóc Platformie pokonać Prawo i Sprawiedliwość?
Więc z jednej strony tylko jedna rzecz, jakby warto,
Pan myśli, że to jest to właśnie, czego brakowało opozycji, a co Prawo i Sprawiedliwość parę lat temu otrzymało, no nie wiadomo od kogo tak naprawdę.
nie chciałbym tego, tak, panie redaktorze, na pewno nie chciałbym łączyć tych dwóch kwestii. To znaczy jakby polityka, która się toczy w związku z tym, w związku z danymi, które wyciekają, to jakby zupełnie co innego niż polityka, którą prowadzimy tutaj na co dzień.
Chodzi mi o porównanie, nie o łączenie.
Jest zagrożone bezpieczeństwo państwa. Jarosław Kaczyński razem z premierem Morawieckim za bezpieczeństwo cybernetyczne kraju po prostu odpowiadają wprost. Doszło do gigantycznego wycieku. Tak naprawdę prawdopodobnie codziennie będziemy widzieli nowe maile i nowe newsy z tym związane. Oni na, oficjal-, na nieoficjalnych kanałach, na prywatnej poczcie mailowej, na wirtualnej Polsce, na Onecie i na różnych innych portalach, posiadając tam skrzynki, informowali się wzajemnie o obronie przeciwlotniczej.
Mhm.
Wymieniali się poufnymi danymi na temat polskich agentów. Mówili o tym, czy wyrzutnie Patriot są dla Polski dobre, czy nie. Tam są po prostu informacje tajne.
No i czego największa partia opozycyjna oczekiwałaby w związku z tym, że no, wymiana takich informacji tymi właśnie kanałami miała miejsce? Jakie powinny być konsekwencje? Czy na przykład jest ryzyko szantażu, pana zdaniem, szantażowania y, najważniejszych polityków państwa i y, ci, którzy są takim ryzykiem obarczeni, powinni podać się do dymisji? No co się powinno wydarzyć?
Wczoraj jako pierwszy głos na tym niejawnym posiedzeniu Sejmu zabrał minister Dworczyk. I szczerze mówiąc, byłem przekonany, że minister Dworczyk złoży dymisję. W związku z tym, że posługiwał się swoim prywatnym mailem w celach służbowych, de facto przekazując tajne informacje. To się niestety nie stało.
No, tajne informacje?
Myślę, że w każdym normalnym kraju demokratycznym rząd podałby się w tej sytuacji do dymisji. Powinien do dymisji podać się na pewno minister Dworczyk i na pewno minister Cieszyński, który odpowiada za cyberbezpieczeństwo. W ogóle mamy do czynienia z kuriozalną sytuacją, kiedy...
No ale on od tygodnia odpowiada. Panie przewodniczący, akurat minister Cieszyński to od tygodnia odpowiada za cyberbezpieczeństwo, więc to już po fakcie przyszedł do kancelarii premiera.
No, ale wczoraj mógł przekazać jakiekolwiek dane posłom. Szanowni Państwo, musicie też o tym wiedzieć. Słucha nas teraz wiele osób, że to wczorajsze utajnione posiedzenie Sejmu to była po prostu jedna gigantyczna farsa. Tam nie padła żadna informacja, która mogła być klauzulowana, dlatego że tak naprawdę pan minister Cieszyński opowiadał o różnych przykładach z całego świata ataków hakerskich. Te przykłady to są przykłady, które możemy przeczytać w polskich portalach informacyjnych. Nie miało to żadnego sensu, żeby robić posiedzenie Sejmu w takiej sprawie. To posiedzenie Sejmu było zrobione tylko po to, żeby zrobić taką oto szczepionkę, żeby o sprawach i o wyciekach nie mówić, żeby nie mówić o tym opinii publicznej, żeby opinia publiczna o tym nie mogła usłyszeć. A sprawa jest skandaliczna, bo ktoś nie zabezpieczył tych kont. Ktoś sprawił, że doszło do takiego gigantycznego wycieku.
No, prywatne konta chyba co do zasady, panie przewodniczący, zabezpieczane nie są po prostu.
Ktoś sprawił, że nowo powstałe,
To nie, nie, nie ich ktoś nie zabezpieczył, tylko nie powinno być komunikacji y, za pomocą prywatnych kont.
no nie powinno być komunikacji przez prywatną skrzynkę mailową na tematy tajne i ściśle tajne.
To chyba to, to jest kluczowy błąd. Panie pośle, a, a pan, pan, jeżeli chodzi o partyjne sprawy polityczne, w ogóle pan prywatnej skrzynki nie używa do tego mailowej i y, może pan dać słowo, że to się nie zdarza?
No, o tym mówię, ale ja nie, nie posługuję, panie redaktorze, my nie posługujemy się informacjami państwowymi. My nie mamy dostępu do informacji rządowych, do informacji niejawnych, więc to jest zupełnie inna historia. My dzisiaj mówimy o sprawach tajnych i ściśle tajnych, które dotyczą polskiego...
Mhm. No tam były głównie polityczne plany jednak. To, to była taka zwykła polityka, naradzanie się, najczęściej to nie informacje jednak yy, tajne, panie przewodniczący.
No nie, no panie, panie redaktorze, tam są filmy, które pokazują yy, nagrania z manewrów wojskowych, gdzie testowane są drony. Tam są informacje między polskim ministrem a polskim premierem w sprawie, w sprawie obrony przeciwlotniczej. Tam są szczegółowe informacje dotyczące tego, czym zajmował się szef Departamentu Bezpieczeństwa w Kancelarii Premiera. Tam jest informacja o tym, kto jest polskim agentem na Białorusi. Te informacje są w mailach, które dzisiaj cały świat może przeczytać. I to jest tylko początek tego wycieku, bo wydaje się, że wiele kont zostało zhakowanych, być może również kont nie tylko polityków koalicji rządowej. Wczoraj też taka sugestia padła i ja się też publicznie pytałem, jak to się stało, że nikt z, z polityków opozycji do tej pory nie został o tym poinformowany, że nikt z nikim nie skontaktowały się służby, mówiąc, że jest tutaj jakieś zagrożenie, jeżeli chodzi o wyciek informacji. Takiej osłony ze strony polskiego państwa dzisiaj po prostu nie ma.
Panie przewodniczący, mhm. No może nie ma jednak takiej wiedzy o zhakowaniu kont konkretnych polityków opozycji, bo gdyby była to faktycznie, no poinformować by trzeba o tym było, panie przewodniczący, ale rozumiem, że wniosków o dymisję nie będzie, bo one i tak w związku z raportem N I K i wyborami ministra Dworczyka, to i tak opozycja już złożyła, tak? Więc tutaj żadnego konkretnego działania nie będzie, tak?
Tak, złożyliśmy wniosek, złożyliśmy wniosek o wyrażenie wotum nieufności panu ministrowi Dworczykowi. Podtrzymujemy, myślę, że argumentów jest aż nadto i ten człowiek powinien po prostu zrezygnować sam. Ale jeżeli chodzi o wnioski polityczne, to dzisiaj złożymy wniosek o posiedzenie Komisji do Spraw Służb Specjalnych, a także wniosek o odtajnienie tego, tej dyskusji, która była wczoraj. Myślę, że opinia publiczna powinna zobaczyć, jak bezradne jest dzisiaj polskie państwo, które w żaden sposób nie zamierza de facto reagować, poza tym, że zwołało niejawne posiedzenie Sejmu, na którym żadnych informacji niejawnych nie było. Myślę, że jedynym takim akcentem było wystąpienie Jarosława Kaczyńskiego, które jest dzisiaj szeroko komentowane. Ja oczywiście nie, nie mogę o tym mówić publicznie, nie mogę mówić o jakby zawartości tej rozmowy do, do czasu, kiedy...
Portal Onet między innymi pisze, że miał straszyć posłów wojną z Rosją, że Rosja ma przygotowane plany ataku na Polskę.
Mogę tylko powiedzieć, że nie potwierdzam, nie zaprzeczam, ale też ze strony Jarosława Kaczyńskiego padło kilka ostrzeżeń w kierunku polskiej opozycji. Wtedy, kiedy widzieliśmy Jarosława Kaczyńskiego na mównicy wiele miesięcy temu, no kiedy to, że tak powiem, jego wystąpienie nie wyglądało dość normalnie. Wtedy, kiedy mówił, że, że polska opozycja zabiła mu brata i wiele innych sugestii, które tam padało, to de facto powtórzyło się wczoraj. Dzisiaj można śmiało powiedzieć, że na czele polskiego państwa stoi Jarosław Kaczyński, który no, w tych wystąpieniach no, nie pokazuje, że tak powiem, pełnej kontroli również nad sobą.
To czy na czele Platformy już na inny temat stanie Donald Tusk, panie przewodniczący? Czy jakąś inną rolę dla niego szykujecie? No Tomasz Siemoniak w Gazecie kropka p l mówił wczoraj o zmianie statutu i jakiejś nowej konstrukcji, nowym stanowisku.
Jeżeli chodzi o Platformę Obywatelską, sprawy statutowe są jasne. Kadencja Borysa Budki trwa od dwóch do czterech lat, ona się kończy w lutym. Jeżeli będzie jakaś inna konstrukcja, to na pewno będzie to konstrukcja ustalona między Borysem Budką, Donaldem Tuskiem, Rafałem Trzaskowskim. Jesteśmy w, w stałym kontakcie, jak pan wie, panowie się widzieli i rozmawiali na ten temat.
No ale pan, pan jako przewodniczący klubu Koalicji Obywatelskiej widziałby Donalda Tuska jako waszego szefa? Chciałby pan, żeby poprowadził Platformę znowu Donald Tusk?
Znaczy jest jedna zasada, której absolutnie przestrzegam, że o sprawach wewnętrznych nie rozmawiam w mediach, po to spotykamy się w, na klubach, potem, po to spotykamy się na zarządzie krajowym, żeby o takich sprawach rozmawiać. Ja mogę tylko tyle powiedzieć, że Donald Tusk jest po pierwsze moim pierwszym szefem w Platformie. Był premierem wtedy, kiedy ja byłem posłem od dwa tysiące siódmego roku.
To panie pośle, może rys historyczny sobie darujmy, to pytanie o przyszłość jednak, bo może się zwolnić miejsce w Senacie w związku z, z zmianą stanowiska pani senator Lidii Staroń. Jeżeli zostanie rzecznikiem praw obywatelskich, to będą wybory uzupełniające. Może to jest furtka dla Donalda Tuska, żeby wejść do parlamentu.
No na pewno będziemy poważnie rozważać scenariusz, żeby opozycja miała wspólnego kandydata w tej sprawie, dlatego że jeżeli doszłoby do jakiegokolwiek wakatu w Senacie, to po prostu te wybory trzeba wygrać. A jeżeli chodzi o Donalda Tuska, to Donald Tusk po pierwsze jest w polskiej polityce, jest członkiem Platformy Obywatelskiej.
No ale w parlamencie go nie ma.
Jest członkiem Platformy Obywatelskiej i to w dużej mierze od niego samego zależy, jaka będzie jego przyszłość. Pamiętamy, że, pamiętajmy, że Donald Tusk stoi dzisiaj na czele Europejskiej Partii Ludowej. Jego znaczenie dla nas, jako dla Platformy, ale też dla koalicji jest absolutnie znaczące. To jest człowiek, który wielokrotnie...
I tu już kropkę musimy, panie przewodniczący, postawić na tym słowie znaczące. Cezary Tomczyk, przewodniczący klubu Platformy Obywatelskiej. Bardzo dziękuję za rozmowę. Dobrego dnia życzę. Dziękuję.
Bardzo dziękuję panu, dziękuję państwu i dobrego dnia dla wszystkich.
Dziękuję państwu za uwagę. Kolejne Sedno Sprawy oczywiście jutro. Do usłyszenia.
Radio Plus. Sedno Sprawy.